Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj sadzę pomidory. Rozpoczynamy na dobre pomidorową przygodę, gdzie będę miał uprawę pomidorów w szklarni i w nieosłoniętym gruncie, w donicach i bezpośrednio w ziemi. Opowiem w tym filmie o tym, jak sadzić pomidory niezależnie od tego, czy są uprawiane w gruncie, czy też w donicach, czy w tunelu, czy bez osłon. Powiem też o błędach przy sadzeniu i w dalszej uprawie, bo są takie z pozoru nieistotne niuanse, które w ostatecznym rozrachunku sprawiają, że uprawa wychodzi bardzo dobrze, albo tylko dobrze lub średnio. Posłuchajcie o sadzeniu pomidorów. No i został ostatni tydzień największych promocji w historii z okazji dziesięciu lat kanału infouprawa. Zapraszam po moje produkty. Mam dwie różne książki o uprawie warzyw, bardzo dobrze oceniane. No i też kalendarz i smyczki. Zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Więc słuchajcie, to jak posadzicie pomidory i jak się zachowacie po posadzeniu, to ma spore znaczenie w przyszłości. Chociaż teraz być może tego nie widać. Pierwsza sprawa, może nie błąd, ale taki no może trochę. Sadzenie głębiej. Polecam sadzić pomidory głębiej niż poprzednio rosły, szczególnie jeżeli są to pomidory wysoko rosnące. Polecam je sadzić po pierwsze, drugie liście właściwe, a nawet czasami trzecie. Wiadomo, że, że donica ma ograniczoną głębokość, ale w gruncie, no to nawet jeżeli pomidory wybiegły, to można je posadzić nawet jeszcze trochę głębiej. I co to da? Że z tego pędu, który jest głębiej, wytworzy się też korzeń. I te korzenie z tego pędu, tak jak można rzec korzeń główny, będą pobierały wodę i składniki pokarmowe z gleby. Czyli już takim jednym zabiegiem sprawiamy, że no załóżmy będzie o połowę więcej korzeni. Wiadomo, że może tego korzenia się wytworzyć mniej czy też więcej. Zależy też, jak głęboko posadzimy pomidory, ale to jest zauważalna zmiana. Na rysunku wam to szybko objaśnię. Rysunek w Paincie, no taki po prostu, no taki jak umiem, przyjmijmy, że to jest pomidor. To są liścienie, czyli te dwa pierwsze listki. Może już ich nie być nawet na sadzonce teraz, no ale często jeszcze są. To są liście właściwe. Polecam sadzić tak, aby liście były niewiele nad ziemią. W uprawie w donicach, szczególnie w takich piętnastolitrowych lub w przypadku pomidorów karłowych, sadzę zwykle tak. Obrywam liścienie na pewno. Nie ma co się tego obawiać, że będzie, wiecie, jakaś rana, że coś się złego z tym stanie. Mam to już przetestowane i nigdy jeszcze nic się złego nie stało. No i sadzę głębiej. To brązowe, no to jest ziemia. Jeśli mogę, że mam albo dużą donicę, czy też jest to odmiana wysoko rosnąca, to usuwam ogonek liściowy i sadzę jeszcze głębiej. Jak sadzonka jest mocno wyrośnięta, no to często decyduję się na jeszcze głębsze sadzenie. I dzięki temu sadzeniu korzeń pojawi się nie tylko tutaj, ale też tutaj. Kiepski rysunek, ale mam nadzieję, że to wszystko w miarę wytłumaczyłem. Więc nie trzeba głębiej, ale według mnie warto. Słuchajcie, odmiana pomidorów. Jak macie swoje, no to nie ma problemu, bo wiecie, co wysialiście. Ale jak będziecie kupowali sadzonki pomidora, a jak wielu sieje sobie samemu, tak chyba jeszcze więcej sadzi kupne rozsady. To zapytajcie się, jakie sprzedawca ma odmiany. Mam odcinek o odmianach pomidora i powiem, że niektóre pomidory to są takie, wiecie, takie chorowitki, że no chwila Gorsza pogoda chwilę latem, no i one już chorują. A niektóre pomidory są takie, że praktycznie nie chorują. I to jest bardzo ważne, to naprawdę jest bardzo duża różnica. Nie kupujcie odmian, które chorują. Zapoznajcie się z tym, co ma sprzedawca, bo często jest tak, że sprzedawca wysiewa wiele odmian, w tym właśnie takie słabiutkie, które szybko zachorują. No i też bardzo duża różnica jest, jeżeli chodzi o pomidory gruntowe i szklarniowe. To znaczy, często jest tak, że pomidory mogą być uprawiane i tutaj, i tutaj. I to będzie dobrze. Ale czasami mamy tak, że mamy odmianę, która bardzo źle sobie radzi przy takim ukropie pod osłonami. I jak ją posadzimy właśnie pod osłonami, no to ona będzie taka, wiecie, taka, taka, no ona będzie słabo rosła. Te liście mocno się będą zwijały w rulon. Swoją drogą, a, rozmowa o tych pomidorach już teraz to, to, to jest coś niesamowitego, że już mamy taki okres, że już sadzimy pomidory, czy też za niedługo będziemy te pomidory sadzili. I termin sadzenia. Przejdę do tego tematu. Tutaj wielu kusi się na sadzenie zbyt wczesne i potem są problemy. Najbezpieczniej jest sadzić pomidory w połowie maja, może dwudziestego maja, czy też oczywiście później. To już zależy od pogody. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne, że pomidory są wrażliwe na przymrozki i wielu osobom te pomidory co roku padają, bo posadziło właśnie za wcześnie. No ale też wiele osób ma tak, że posadzi niby za wcześnie i im się uda, bo choćby dodatkowo okryją na przykład konstrukcję agrowłókniną białą, czy też minimalnie dogrzeją w środku i, no i będą mieli już w połowie maja ładnie przyjęte, dobrze rozwijające się krzaki. Więc to już jest każdego wybór. Można zaryzykować już teraz nawet sadzenie pod nieogrzewanymi osłonami. Ja sobie no najwyżej szklarnię dogrzeję, więc tutaj problemu u mnie nie ma. Ale gdybym miał nieogrzewany tunel, to bym patrząc na obecną pogodę, bo teraz jeszcze te kilka dni będą takich chłodniejszych, no to bym zaryzykował na początku maja z sadzeniem. A do nieosłoniętego gruntu będę sadził pomidory w połowie maja. Tutaj no już jest za duże ryzyko niepowodzenia uprawy. Ale tak jak powiedziałem, no każdego to jest decyzja i możecie ryzykować, ale jak będą takie, wiecie, ja wam powiem tak, jak będą niekorzystne warunki, choćby w nocy, no to to będzie tak, że te pomidory zatrzymają się ze wzrostem, też będzie tak, że no będą miały problemy choćby z pobieraniem fosforu, zrobią się fioletowe liście. Oczywiście te fioletowe liście to też mogą być kwestią odmiany, więc nie należy się od razu tym przejmować, że mamy fioletowe liście, ale gdy będzie właśnie tak zimno, te pomidory się zatrzymają, będą takie, wiecie, takie te, no i zanim one łapną, no to trochę minie. I te pomidory, które posadzicie za tydzień, czy też dwa tygodnie później, w dobrych warunkach i w nagrzanej ziemi, bo to też warto podkreślić, to powinny przegonić ze wzrostem te wcześniej posadzone. Pomidory na spokojnie jeszcze można sadzić nawet w czerwcu, szczególnie do połowy czerwca i powinny być wtedy bardzo dobre zbiory. Rozsadę można jeszcze sadzić w lipcu, szczególnie odmian wczesnych, ale mogą być już mniejsze zbiory.
No i powiem wam tak, że już widzę, że się rozgaduję, bo ja mam tyle odmian pomidorów, tyle je-, jeszcze tego tyle nie miałem i się bardzo cieszę. Rozsada pomidorów do nieosłoniętego gruntu wychodzi mi bardzo dobrze, jest niewybiegnięta, pięknie rośnie teraz. Tutaj rozsada do szklarni owszem jest troszkę wybiegnięta, ona niedawno wybiegła mi mocniej, bo już miałem, wiecie, zapełnioną szklarnię, te pomidory też ciasno, no i też siałem wcześniej te nasionka, ale ogólnie to i tak jestem zadowolony. Ale dobra. Stanowisko. Najlepiej słoneczne i osłonięte od wiatru. Na półcieniu będą gorsze zbiory. Rozstaw. I to jest bardzo ważne. Już miałem pytania, czy można sadzić bardzo gęsto pomidory i czy będzie dobrze. Wiecie, tak bardzo, bardzo gęsto. I już też sobie testowałem taką uprawę i było całkiem nieźle, ale tak, bardzo gęsta uprawa to zwiększenie prawdopodobieństwa chorób. Między innymi właśnie duże zagęszczenie zwiększa prawdopodobieństwo zachorowania. U mnie rozstaw dla wszystkich pomidorów wysoko rosnących, czy to koktajlowych, czy to wielkoowocowych, wynosi co sześćdziesiąt centymetrów w rzędzie, co osiemdziesiąt centymetrów między rzędami. Będę uprawiał pomidory na jeden pęd. O uprawie na pędy też będę mówił na osobnych filmach, ale no jak zdecydujemy się na uprawę na jeden pęd, czyli, ty-, czyli tylko ten pęd główny zostawiamy, no to można sadzić wtedy gęściej niż gdy uprawiamy pomidory na dwa trzy pędy. W przypadku pomidorów karłowych, nieważne czy to są pomidory, wiecie, wielkoowocowe, czy też koktajlowe, to sadzę je tak co pół metra w rzędzie i tyle samo między rzędami. I zwykle jest dobrze. I nie usuwam żadnych pędów tym, tym karłowym. Ale przy tych pomidorach wysokich, no to jednak jak zostawimy dużo pędów, to zagęszczenie jest duże. Im więcej pędów, tym bardziej gęsto i owoce są mniejsze i też jest większe prawdopodobieństwo chorób. Owszem, widziałem już takie uprawy, gdzie no, praktycznie pędów nie obrywano i plony były bardzo dobre, no ale podkreślam, że to jest właśnie zwiększenie prawdopodobieństwa chorób. Można przyjąć rozstaw tak co czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów w rzędzie, co pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów między rzędami dla pomidorów koktajlowych i co pięćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów w rzędzie, co sześćdziesiąt sto centymetrów między rzędami dla pomidorów wielkoowocowych. Ale to też można patrzeć na odmianę, bo na przykład pomidor mega groniasty, który jest pomidorem koktajlowym, ma on duże grona i ja po prostu chcę mu dać więcej miejsca i jest uprawiany w rozstawie sześćdziesiąt na osiemdziesiąt. No i ja tutaj mam donicę trzydzieści pięć litrów dla jednego pomidora. Optymalna donica, którą w większości przypadków mam, to jest piętnaście litrów. Zawsze tak miałem co roku w przypadku pomidorów. No ale tutaj uprawa w szklarni odmian wysoko rosnących, gdzie chcę je mieć bardzo długo i chcę, żeby te pędy miały dwa do dwa i pół metra wy-, wysokości, a nawet i więcej. Więc zdecydowałem się na większą donicę. Gdybym miał wybór, to bym zdecydował się na grunt, no ale teraz no nie ma jak przygotować tego gruntu. Po prostu w szklarni mam jeszcze bardzo dużo rozsad, no i też no to by były duże koszty, żeby zapełnić szklarnię ziemią. Więc wolałbym w gruncie, bo według mnie w gruncie zwykle są większe zbiory, ale w donicach też te zbiory będą bardzo dobre.
A za rok będę miał właśnie w szklarni w gruncie. Ale tak, gleba piaszczysto-gliniasta, żyzna o P H pięć i pół do sześć i pół. Na temat gleby można się rozgadywać. No ja zrobię osobny filmik też o tym, bo to jest ważny temat, a poruszę temat przygotowania gleby do uprawy pomidorów, papryk i nie tylko, ale tutaj wspomnę, bo to też ważne, że pomidory urosną na wielu zwykłych glebach. Warto dać kompost zawsze, można dać obornik zwykły nawet teraz przed uprawą, na przykład wziąć na szpadel i to co właśnie w szpadlu, no to wystarczy pod jedną sadzonkę. Ja wolę obornik granulowany, na przykład bydlęcy i choćby ze dwie trzy garści tego obornika pod korzeń, to znaczy dajemy obornik, zasypujemy go jeden do dwóch centymetrów warstwą ziemi i potem dajemy sadzonkę. Ale gdy ja przygotowuję glebę w donicach, no to dla piętnastu litrów daję po całości tak mniej więcej te dwie trzy garście, a dla donicy trzydzieści pięć litrów jest to pięć garści. No i nie daję, że wiecie, że pod korzeń, a no ten obornik jest po prostu w całej tej ziemi, bo jeszcze nigdy nie miałem tak, żeby obornik granulowany, szczególnie taki bydlęcy, popalił mi rośliny. No i powiem jeszcze, że wy nie musicie przygotować gleby po całości. Wystarczy punktowo, na przykład dołek tak trzydzieści na trzydzieści centymetrów, oczywiście może być też dwadzieścia na dwadzieścia, ale taki trzydzieści na trzydzieści byłby bardzo dobry i tam przygotowanie gleby, że kompost, czy też trochę nowej gleby, na przykład z obornikiem. I teraz jeszcze dalej, podlewanie po posadzeniu. Kolejny temat na osobny filmik. W skrócie powiem, że w donicach to ja podlewam pomidory co jeden dwa dni, w zależności od pogody. W szklarni będzie to podlewanie codziennie. W gruncie natomiast jest to u mnie podlewanie co dobre kilka dni, nawet pod osłonami. Ja gdy sadzę pomidory w gruncie, to tworzę takie lekkie zagłębienie, co zresztą widać teraz z mojego archiwalnego sadzenia. No i to jest po to, żeby ta woda bardziej trafiała do pomidorka, nie rozlewała się na boki. I po posadzeniu podlewam tak dwa cztery litry wody na krzak, zależy od tego, jaka jest ta gleba, czy jest, wiecie, mokra i, i tak dalej. Często jest tak, że najpierw dwa litry, idę po wszystkich pomidorach, no i jak skończę, to znowu następna rundka po dwa litry. I następne podlewanie u mnie jest zwykle tak za pięć osiem dni. Podlewam pomidory raz na kilka dni właśnie taką większą ilością wody. Nie podlewam pomidorów w gruncie codziennie, bo to jest według mnie błąd. To znaczy nie jest to taki, wiecie, błąd, który sprawi, że pomidory będą kiepsko rosły, ale pomidory podlewane rzadziej to bardziej rozwiną swój korzeń, przez co bardziej korzystają z wody i składników pokarmowych znajdujących się w ziemi. W donicy więc podlewanie raz na jeden dwa dni, a w gruncie polecam raz na kilka dni. Ja wiem, że to tak, wiecie, patrzycie na te pomidory i mówicie, a podlałbym już, podlałabym już, ale dobrze, lepiej się zrobi, jak się będzie podlewało zwykle właśnie co te kilka dni w gruncie. To co ile dni, to zależy właśnie od pogody i od stanu krzaków. Gdy jest lato, to u mnie pomidory w gruncie podlewam częściej później, tak raz na dwa trzy dni zwykle, jak jest taki ukrop, ale to już też zależy. I jeszcze co rozwinę na osobnym filmie, ale starajcie się nie podlewać pomidorów lodowatą wodą i nie podlewajcie ich po liściach. I dalej, pomidory potrzebują podpór, szczególnie te wysoko rosnące. Z pomidorami karłowymi jest różnie, ale i tak daję im palik. No i ja teraz nie dałem palika, bo po prostu chcę jak najwięcej posadzić, Niech to już korzysta sobie z ziemi i ze słońca, ale dam w ciągu kilku dni palik. A potem pomidory w szklarni będą uprawiane po sznurkach. U mnie jest tak, że zwykle w donicach bez osłon jest to palik, no i w sumie w gruncie bez osłon jest to też zwykle palik. Bo jak nie damy przy tych wysoko rosnących, to zobaczycie, że za te kilkanaście dni te krzaki by się ze sporym prawdopodobieństwem przewracały. Dobre sąsiedztwo. Bazylia, cebula, czosnek, pietruszka, por, rzodkiew, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, bób, ziemniak. Tutaj podkreślę, bo też bardzo dużo jest pytań na ten temat, też były o tym filmy, ale po-, podkreślę w tym temacie, że pomidory można uprawiać obok papryk, można je też uprawiać obok ogórków i to jest bez problemu, byleby te pomidory, ogórki, papryki i tak dalej się nie zacieniały. Przykładowe choroby i szkodniki. Mączniak prawdziwy, mszyca, przędziorek, szara pleśń, zaraza ziemniaka, zgnilizna, ziemiórka. I jeszcze, jak sadzicie pomidory pod osłonami, to koniecznie wietrzcie szklarnię tunel. Nie zostawiajcie na dzień zamkniętych osłon, to jest według mnie bardzo częsty błąd, bardzo poważny błąd, który nawet może doprowadzić do padnięcia pomidorów, gdy tak często robimy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o informacje o sadzeniu, ale przy uprawie pomidorów tych informacji jest jeszcze bardzo dużo i na moim kanale oczywiście będzie relacjonowana cała uprawa krok po kroku, nawożenie późniejsze, różne błędy też, które można popełnić później i tak dalej. Więc zapraszam do subskrybowania kanału, najlepiej z tak zwanym dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku, do komentowania i właśnie do subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.